Jakiś czas temu pojawił się raport, w którym omawiano, czy raczej podawano, jakie ilości sprzętu przekazaliśmy stronie ukraińskiej w latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego czwartego i wśród tych wymienionych systemów znalazły się również systemy, które nie zostały przekazane w różnej formie, ponieważ część tych przekazywanych środków, a raczej część tego sprzętu, który przekazywaliśmy, to sprzęt, za który nam w jakiejś formie zwrócono, czy to sprzętowo, czy też finansowo, ale znalazły się tam też pozycje, gdzie było wypisane, że są to systemy, które sprzedaliśmy. I właśnie dzisiaj o tym, że sprzedaliśmy Ukrainie dziewięćdziesiąt dwa goździki. Tak, armatohaubice samobieżne dwa S jeden Goździk, czyli system artyleryjski, który ma swoje lata, który był produkowany w Polsce, tak, byliśmy producentami goździków, wyprodukowaliśmy ich naprawdę sporo, ale o goździkach mówiłem chyba już tutaj i na moim głównym kanale. Łatwo to znaleźć. I jeśli chodzi o właśnie goździki, to bardzo jest to ciekawa informacja dla wielu osób, które uważają, że te systemy artyleryjskie są już przestarzałe, że są to systemy, których zasięg, możliwości są po prostu już no, niepasujące do dzisiejszych realnych warunków. Tylko że tutaj powinno nam się zaświecić taka gigantyczna gwiazdka, że mówimy o latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy to sytuacja nie wyglądała tak jak dzisiaj. Niestety bardzo często przypisujemy tym wydarzeniom sprzed roku, dwóch, trzech yy, dzisiejszą sytuację. Na przykład duże yy, użycie bezzałogowców, często o zasięgu kilkudziesięciu nawet kilometrów. Ale tutaj przekazaliśmy sto trzydzieści siedem systemów artyleryjskich, w tym oczywiście pięćdziesiąt cztery kraby, raki, kilkanaście raków, do tego B M dwadzieścia jeden oraz goździki. Te dziewięćdziesiąt dwa goździki, te dziewięćdziesiąt dwa dwa S jeden goździk to coś dodatkowego, to systemy, które zostały sprzedane. I tu warto pamiętać, że mówimy o roku najprawdopodobniej dwa tysiące dwudziestym drugim, kiedy, jeśli chodzi o artylerię, to był jej gigantyczny głód. To jeszcze nie te czasy, że tych systemów dostarczano no, dosyć dużo. Nie można powiedzieć, że wystarczająco dużo, ale dosyć dużo. Mówimy też o systemach, które mogły zostać wdrożone w sposób właściwie natychmiastowy, ponieważ jest to sprzęt, który był przez nich używany, na którym mieli wyszkolonych ludzi. Podobnie jak przekazane przez nas czołgi T siedemdziesiąt dwa, P T dziewięćdziesiąt jeden i te dwieście kilkadziesiąt czołgów, które zostały przekazane w tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku, moim zdaniem o wiele bardziej ważyły niż później przekazane Leopardy, Abramsy, Challengery, ponieważ mówimy o czołgach, które zostały przekazane w tym najtrudniejszym momencie i dodatkowo były to systemy, do których zapewniliśmy serwis, remonty, do tego, co najważniejsze, Oczywiście mowa o tym, że mieli na nich przeszkolonych ludzi. Nie ma nic ważniejszego niż przeszkoleni ludzie. I czy to będzie człowiek, który jest zwykłym piechurem, czy to będzie operator, czy też członek załogi B W P jakiegoś czołgu, samolotu, czy też operator drona, przeszkolony człowiek z doświadczeniem to największy skarb. I do tych goździków oni właśnie mieli takich ludzi. I to był czas, kiedy ta artyleria, no nadal, tylko że są problemy na przykład z lufami, z ammo, bardzo dużo znaczyła. Nawet system, który ma zasięg maksymalnie dwudziestu kilku kilometrów, czy też nawet kilkunastu, gdzie jego celność nie jest tak idealna jak w przypadku na przykład tych nowoczesnych systemów, dajmy na to stu pięćdziesięciu pięciu milimetrowych, takich jak na przykład Krab czy Panzerhaubica dwa tysiące, to jednak nadal ta stu dwudziestodwumilimetrowa armatohaubica samobieżna dwa S jeden Goździk była wartością dodaną. Ja nie lubię tego sformułowania, ale jednak. Tutaj lepiej mieć nawet taką armatohaubicę, ale ją posiadać, móc odpowiedzieć ogniem na ogień, mieć wyszkolonych ludzi, do tego mieć ją w dosyć dużej ilości. Tutaj już mówimy o prawie setce kupionych goździków, plus o kilkudziesięciu innych, czy też stu kilkudziesięciu innych systemach, które zostały przekazane. To jest gigantyczne wsparcie. Tutaj mówimy o ponad dwustu systemach artyleryjskich. To dużo. Dodatkowo, co bardzo ważne, do tych stu dwudziestu dwójek była po prostu amunicja. Coś, o czym nie wolno zapominać, ponieważ po co nam sprzęt, wyszkoleni ludzie, kiedy nie mamy jak tego sprzętu użyć. Tutaj było to coś, no co można powiedzieć, się łączyło. I sprzęt, i ludzie, i dodatkowo jeszcze ammo. Bardzo dużo przekazanego między innymi przez nas ammo. Tych stu dwudziestu dwójek przekazaliśmy bardzo dużo. No, ogólnie patrząc na ilość tego, co przekazaliśmy w formie właśnie ammo, mówię tak specjalnie, to nie jest maniera, no to chyba wiele osób zapomniało, jak gigantyczne wsparcie było z naszej strony właśnie w tej materii. Ile setek ton, miliony, dziesiątki milionów tego typu rzeczy przekazaliśmy. I tu nie chodzi o te małokalibrówki, których no, kilkadziesiąt milionów przekazanie też jest znaczące, no ale nie ma takiego wpływu jak na przykład kilkanaście milionów na przykład sto dwudziestych dwójek, sto dwudziestych piątek, sto pięćdziesiątych dwójek i sto pięćdziesiątych piątek. Z naszej strony szły tego miliony, w tym z tymi goździkami.
Więc nie patrzmy na to sprzedanie tych dziewięćdziesięciu dwóch goździków przez pryzmat tego, że tutaj mowa była tylko o takim wsparciu sprzętem przestarzałym. Nie. Oni by tego nie chcieli, oni by tego nie kupowali, gdyby nie zdawali sobie sprawy, że to jest potrzebne. Nadal goździki służą, nadal zapewniają wsparcie ogniowe, nadal jest to używany system artyleryjski i warto o tym pamiętać, że niekiedy nawet coś, co się wydaje już przestarzałe, czy też ze względu na przykład na, dajmy to, drony, czy też inne systemy, na przykład przewagę wrogiego lotnictwa, czy też jego artylerii, no lepiej mieć takie coś niż nie mieć. Nadal są używane systemy ciągnione. Nadal widzimy te na przykład sto piątki, które są używane. Z braku laku dobry goździk i sto piątka. Tak to wygląda. Pamiętajmy, że to już kilka lat konfliktu i tu nie ma tak, że możemy sobie wybrzydzać. Używamy to, co jest. Czy to będzie sto piątka, czy to będzie goździk, czy to będzie dron, czy cokolwiek innego. My musimy czegoś użyć. No to też jest duża nauczka dla nas, że ten sprzęt, który kupujemy, nie może być tylko w formie, że wypełniamy i to nie zawsze do końca ilość potrzebną tym jednostkom podstawowym, musimy mieć też rezerwę. Około trzydziesto do czterdziestoprocentową, a to nie jest tanie, nie jest łatwe. Więc te moje mm, informacje, że tak powiem, że tych goździków było przekazanych, to znaczy z Polski wyparowało nie pięćdziesiąt, sześćdziesiąt goździków, czy nawet mniej, jak to niektórzy twierdzili, no, że to było troszkę niedoszacowanie, że te ilości były troszkę inne i że mówimy tutaj bardziej o stu kilkudziesięciu, no ponad stu pięćdziesięciu goździkach, w mojej opinii bliżej dwustu przynajmniej, a na dzisiaj to może nawet więcej, nie wiem, niż i że no te moje przewidywania były troszkę bliższe prawdy, chociaż nie było to przekazanie, ale nie tylko przekazanie, ale też sprzedanie. Cieszę się z tego, że przynajmniej to się sprawdziło. Okej. Jeszcze raz. Kilkadziesiąt przekazanych, prawie sto sprzedanych. Nie dlatego, że tego nie chcieli, czy też to jest zbędne. Nie. Wtedy było przydatne. Nadal jest używane, ponieważ tego typu system nadal jest czymś przydatnym. W odpowiedni sposób użyty nadal może być bardzo skuteczny. Dodatkowo i wyszkoleni ludzie, i odpowiednia ilość ammo to robi robotę. O tym warto pamiętać, że nie zawsze system czy też coś musi być najlepsze na świecie. Niekiedy może być czymś troszkę gorszym, ale musi się, ale w danej sytuacji się sprawdzi. To tak jak te drony. One mają gorszą przebijalność niż Pepek, one mają mniejsze możliwości niż na przykład pocisk artyleryjski, który się naprowadza na cel, czy też się go naprowadza, żeby zniszczyć czołg, czy cokolwiek innego. Tylko że jak nie mamy tego P P K, ani tego A M O, które się naprowadza, no to lepiej użyć drona, niż w ogóle niczego nie być w stanie użyć. Więc pamiętajmy, żeby nie umniejszać, nie, można powiedzieć, nie doceniać pewnych systemów, pewnych rzeczy, które przekazaliśmy. Niektórzy mówią, no po co B W P jeden, po co B R D M-y, po co właśnie goździki. To też są przydatne rzeczy. Jeśli no nie mamy wyboru, to każda rzecz, którą możemy oddziaływać na drugą stronę, może być czymś przydatnym. No ale chciałem dzisiaj tak właśnie powiedzieć, że to nie tylko przekazany sprzęt, ale też częściowo był on sprzedawany. Może za jakiś czas dowiemy się o prawdziwej skali tego przekazanego, sprzedanego sprzętu, ponieważ nadal uważam, że nie o wszystkim się mówi. No ale co ja tam mogę wiedzieć? Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję, że jesteście, oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, wspieracie ten kanał, na przykład komentarz z super podziękowaniem, czy też możliwość postawienia symbolicznej kawy. Link w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie. I co Wy sądzicie o tej sprzedaży? Co jeszcze sprzedaliśmy, co przekazaliśmy i czy te goździki, których zdjęcia niekiedy chyba też się pojawiają nadal, no mogą jeszcze coś tam zdziałać, ponieważ z tego co wiem, nadal, kiedy tylko jest odpowiedni, są odpowiednie warunki, taki goździk może coś zrobić. I to całkiem skutecznego. Chociaż oczywiście w nieporównywalnie mniejszej skali niż na przykład krab. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.